Drop it. Drop it.
Dzień dobry, moi mili, witamy w filmie restrukturyzacyjnym na kanale Chart Hussars. <clears throat> Parę sytuacji w ostatnich tygodniach było takich, że miesiącu nawet, <clears throat> kiedy byłem zajęty pracą nad jednym projektem, że trochę było rozpuste na grupie Official i tak jak widziałem, są różne ludzie, przychodzą sobie po prostu, często też z innych grup, podpatrzeć, co tam się dzieje. Nie mam nic problemu, jeżeli chcą się nauczyć.
Ale e, dużo ludzi chyba nie rozumie struktury tego kanału. Ten kanał jest, powstał, żeby nauczyć was asertywności do skamowych informacji. Po prostu, żebyście się nauczyli rozumieć rynek, jak on działa i umieli sami podejmować decyzje. Tu mam taki przykład Cookie DAO i taką kreskę, kiedy tłumaczyłem ludziom, na jakim poziomie trzeba dokonać ewakuacji z tego coina, ponieważ no, struktura wzrostowa została zachwiana na tym poziomie. Jest bardzo, bardzo wiele coinów, o których mówiliśmy, że każdy, kto jest na kanale Chart Hussars, doskonale zna takie coiny typu Kupa. Kupa, Kupa Coin. Nie wiem, czy ten Penguin jeszcze nie. Przykładowo coś takiego. Tak, to jest akurat na KuCoinie, byśmy musieli zobaczyć. Tak samo tłumaczę, zawsze patrzcie sobie coina Popcat U S D. Popatrzcie sobie takiego coina pod kątem e, najdłuższego wykresu. Ten chyba jednak jest bardzo krótki wykres. Nie ma chyba dłuższego. Tak, marzec. No nieważne. Jeżeli ten coin zaczyna gdzieś... Dlaczego wasz długi wykres jest ważny? Ponieważ długi wykres powie wam całą historię tego coina. Otwierając go na jakiejś krótkiej giełdzie, gdzie on dopiero ma listing, przykładowo takiej, możecie być trochę zmanipulowani tą informacją, tak? Ale jeżeli poszukacie coina, który, e, giełdę, na której on już dłużej leży, to widzicie, że tutaj im dłuższy wykres, to tym bardziej tragicznie dla niego to wygląda, tak? Nie wiem, na jakiej giełdzie on byłby najdłuższy, tu chyba jest jedna z dłuższa, oprócz tego KuCoina. Tak? Widzicie, że jeżeli coin robi niższy low jak cena startowa, nie można o nim myśleć pozytywnie. Mogą być podbicia, ale nie liczcie, że za każdym razem będą jakieś tam. To jest taka lista, gdzie ludzie po prostu się pytali o pewne rzeczy, tak? Eee, tutaj macie następny taki krypto. To najlepsze wykresy są. Całkowite zebrane ze wszystkich giełd spotowych.
Jeżeli mówimy wam, że jest pewna struktura, na którą trzeba uważać, tak? No to jest. Uczymy was, jak rozpoznać, czy to coś jest w stanie się podnieść, czy może, nie musi, jak się oblicza wolumeny, jak się robi tą analizę fundamentalną, czy to nie jest scam i tak dalej. Czyli reasumując, cała grupa, cała idea Chart Hussars polega na tym, żeby uczyć was myślenia, nie uczyć was tradingu, bo jeżeli będziecie umieć samodzielnie myśleć, tak, to będziecie e, mogli sami podejmować decyzje, tak? Zobaczcie, to piękne coiny są. Wszystko robi kliny, kliny. Tu miał być też wzrost. Robiłem koledze tutaj z Chart Hussars, który już długo z nami jest, analizę. Jednak no, analiza się utrzymała w trendzie spadkowym. Tak samo robimy dłuższe analizy, ale to wszystko ma swój jakby czas i, i ci, co już trochę pojęcia mają, jak to powinno wyglądać, to wiedzą, jakich rzeczy unikać. Sam trading. Trading tłumaczę wam cały czas. Ludzie, którzy nagabują was do wejścia w pozycję, ryzykują trochę swoim prawnym statusem, ponieważ jest to zabronione. Tylko broker może udzielać lub doradca finansowy porad inwestycyjnych. I <clears throat> problem jest zawsze taki, że ktoś może mieć jakąś fajną strategię, może mieć super trik do czegoś, ale wy będziecie mieli troszeczkę inne podejście, inny rodzaj zabezpieczenia finansowego i tak dalej. I nawet to, co gra ktoś, jeżeli wy to źle zastosujecie, to też możecie polec. No, możecie wygrać. Dużo ludzi przychodzi na Chart Hussars, jest bardzo dużo ludzi, co przyszło na tą oficjalną grupę. Od już bardzo wielu. My tu już mamy chyba drugą edycję taką do nauki. Ta jest z YouTube'em pierwsza. Ale w pierwszej było sto trzydzieści pięć osób, sto trzydzieści sześć, w której uczyliśmy stricte Elliotta. Zostało tam dwie czy jedna osoba. Także chęci są na poziomie jednego procenta wśród społeczności inwestycyjnej. Takiej. To nie można nazwać społecznością inwestycyjną. To jest totolotek.
Są też na kanale filmy, na których tłumaczymy, dlaczego warto się uczyć, tak? Na zasadzie takiego Ethereum. Tłumaczyliśmy, że od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest taki ładny filmik, na którym tłumaczyliśmy, jeżeli dobrze umiecie przeanalizować sobie te swingi, to przy odpowiedniej wiedzy z trzystu dolarów nie robicie bańki tutaj, tylko robicie miliard. Tak? Nie musicie też grać Bitcoin, Ethereum, bo to nic nie daje. To wszystko jest u nas, pokazujemy ludziom cały czas te kruczki, błędy albo rzeczy, na które się ludzie nabierają, tak? Na piramidy finansowe, na szybki zysk, na tak dalej. Pomyślcie sobie, nikt nie robi szybkiego zysku. Nie da się tego zrobić. Zysk musi być przemyślany, stabilny, ciągły. I jak tak sobie popatrzycie, to za każdym razem będzie tak wyglądać. Z prostego powodu. Rynek ma strefy wzrostu, strefy konsolidacji, strefy spadku, tak? Jest wymiana pieniądza, tak? Waszym zadaniem jest tylko i wyłącznie znaleźć właśnie te strefy wymiany pieniądza. E, I co z takich rzeczy jeszcze możemy powiedzieć? Dlaczego zrezygnowaliśmy z tej grupy e, ogólnej? Ponieważ u nas na Chart Hussars są bardzo proste, stabilne zasady, tak? Pierwsza zasada to jest nauka fal Elliotta. Uważam, że na polskim YouTubie chyba nie ma drugiego. Tak jestem pewien na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. Nie ma drugiego kanału takiego, który byłby poświęcony stricte Elliotowi. I do tego stopnia, że te wszystkie trzydzieści pięć formacji w teorii fal Elliotta są omówione. Jak działają, dlaczego działają. Nie ma takiego kanału, gdzie tam prowadzący poświęca czas dla ludzi, tłumacząc im, dlaczego coś tak działa, gdzie popełnili błędy. Nie ma takiej otwartości, mi się wydaje, tak? Kolejną rzeczą jest rzecz taka, że tłumaczyłem, tutaj nie ma tradingu. Nie ma tradingu. My ustalamy sobie Rysujemy sobie wykres i przewidujemy jego zachowania. To nam w zupełności wystarczy. Bo jeżeli wy będziecie wiedzieć, co zrobi cena w danym momencie, albo kiedy cena nie doszła jeszcze do swojego targetu, to wy sami będziecie umieć podjąć decyzję, co zrobić z takim wykresem. Czy opuścić go i przerzucić się, nie wiem, na coś innego, tak? Czy, czy zacząć działać w jakimś innym stopniu? Wiedzieć, czym jest impuls, czym jest korekta, dlaczego pewne struktury nie idą do góry, albo dlaczego pewne idą do pewnego stopnia, dlaczego jedne są jeden do jeden, a jedne nie. Kiedy jest ten właściwy taki ruch, tak? To wszystko uczymy się na Chart Hussars, tak? I teraz właśnie <laughs> to jest mnóstwo właśnie odpowiedzi na pytania a propos nawet tego wzrostu. Cykle cyklami Elliott mówi, że fal jest pięć. Wzrostowa, korygująca, wzrostowa, korygująca, wzrostowa i potem następuje korekta. I cykl cyklem, ale może być, że czwarty cykl jest cyklem korekcyjnym, tak? To trzeba brać też pod uwagę. Dlatego dużo rzeczy jest takich, nawet jest taki filmik opowiadający, jak tutaj, mnie nie było na rynku jeszcze wtedy, ja nie wiedziałem, co tutaj się dzieje. Ale tu bardzo pięknie jest film opisujący, że tą strukturę można było rozegrać sto procent praktycznie w dwie strony. Niestety, no ale ludzie nie chcą się uczyć. Ludzie wolą zysk, sygnał i a potem cwaniakują, cwaniakują. Podstawowa rzecz na Chart Hussars jest taka, na kanale Chart Hussars, że tutaj nie rozmawia się o finansach. Finanse są dla Urzędu Skarbowego, dla siebie samego, nie dla żony, nie dla kolegi. Musimy się szanować i zaraz wam wytłumaczę dlaczego. <clears throat> Ponieważ żaden znający inwestor na świecie, taki z czołowych gazet typu Forbes i tak dalej, on nie robi YouTube'a, nie robi wam żadnych analiz miesięcznych, w co wszedł, w co kupił, co stracił. <laughs> Nikt wam tego nie powie. I teraz bardzo proste, jeżeli ktoś przychodzi do nas, do Chart Hussars, i mówi, że on gra za tysiąc dolców i cwaniakuje, Codziennie mówi przez miesiąc czasu, że on robi z tych tysiąca dolców e, ile? sto procent depo? sto procent depo i wracam do kopalni Fiat. No rób sobie, gościu, tylko po co ty się pytasz innych członków grupy, jakim depo grają, jakie profity wyciągają? Co cię to, chłopie, interesuje, jak ty kłamiesz w żywe oczy? Pomyśl sobie, wpłaciłeś tysiąc dolców. Byłeś z nami dwa miesiące czy trzy miesiące. Powiedzmy, że co drugi dzień w tygodniu strzeliłeś sto procent depo. Ok? Z tysiąca dolców. Czyli mamy sześćdziesiąt dni, sześćdziesiąt dni, dwa miesiące, tak? Z tych sześćdziesięciu dni mamy roboczych cztery razy dwa, odciągamy weekendy dla rodziny, osiem, szesnaście odciągamy, mamy ile dni? czterdzieści cztery, tak? czterdzieści cztery dni. Dobrze mówię? czterdzieści cztery plus szesnaście, sześćdziesiąt dni. Masz czterdzieści cztery dni i co drugi dzień, powiedzmy, masz tego farta, że robisz sto procent depo i widzisz tylko same impulsy. Jest super. Chwała ci za to. No to masz czterdzieści cztery dni, co drugi dzień grasz, zostają ci się dwadzieścia dwa dni. Zostają ci się dwadzieścia dwa dni, w których pomnażasz swoje depo o sto procent. No bo taki, tak, tak pomnażasz. Tak gadasz. Po, aha, jak pomnożyć? Tak? Podwajasz, napiszemy. Jeżeli, bo sto procent, czyli tak, grasz za tysiąc i dorzuca ci się tysiąc. Masz dwa tysiące. Następnego etapu za dwa dni masz znowu plus dwa tysiące. Tak? Kolejnego dnia ciśniesz za ile? Za cztery tysiące. No cwaniak jesteś, ciśniesz, tak? Wszystkie analizy ci się spełniają.
No i po tych dwudziestu dwóch dniach, dlaczego po tych dwudziestu dwóch dniach yy, wciskasz ludziom kit, że ty nie możesz zrobić wykresu, bo idziesz do kopalni Fiat? Coś tu kurczę nie gra. Zastanówmy się, dlaczego nie gra. dwadzieścia dwa razy dwadzieścia dwa. Bardzo prosty rachunek zrobimy. tysiąc, tysiąc razy dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli ty już miesiąc temu, czyli teraz mamy grudzień, zaczyna się, tak? Jeszcze mamy chyba listopad. To w październiku już miałeś ładną banieczkę na koncie. Ok. E, Teraz na koniec kolejnym trade'em to był dziesięć trade'ów, równa się jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty. Po dwudziestu dwóch trade'ach, kolego, to ty masz jakiś miliard dolarów na koncie, giełdzie. Ale <clears throat> nie widziałem cię na Forbesie polskim. Bo tak z miliardem dolarów to już chyba się bazujesz na te top dwadzieścia w Polsce. Tak mi się wydaje. Ogólnie z miliardem to nawet w Szwajcarii byś był w tych dwustu pięćdziesięciu tysiącach ludzi po dwóch miesiącach twoich trade'ów udanych. Tak? Także zastanówcie się, o czym gadacie głupoty, tak? I zastanówcie się, kogo silujecie, kogo oskarżacie, bo matematyka wyjaśni was bardzo szybko. Druga rzecz jest taka, ja tu nie będę robił pełnej rozpiski, jak ktoś będzie chciał, to mogę mu przedstawić taki, taki banalny koszt. Banalny koszt. Ja nie siedzę w Polsce, ja jestem w Szwajcarii. Koszt tych filmów, które opublikowałem przez ostatni rok i tutaj mam taką rozpiskę, zaraz tylko sobie zerknę na nią. Jest ta działalność mojego YouTube'a i tej płatnej grupy Oficjal, która była, i tych filmów wszystkich, co są na YouTubie, to jest pięć tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć razy trzynaście, bo takie są, to jest siedemdziesiąt tysięcy franków.
siedemdziesiąt tysięcy. To po tym kursie to jest prawie sto tysięcy dolarów. Około sto tysięcy dolców. Tak, bo frank ma teraz, zobaczymy sobie U S D, C H F, OK, zero osiemdziesiąt pięć, czyli razy, nie no dobra, pomyliłem się, osiemdziesiąt trzy tysiące dolców. No wcześniej było tam, jak dolar był taniusi, to czyli to jest osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy tysiące dolców. Zadaj sobie, człowieku o bardzo małym rozumku, ja tu nie mówię do wszystkich, mówię do specyficznych osób. Kto, kto może włożyć taką kwotę, żeby charytatywnie prowadzić kanał dla ludzi i uczyć ich czegoś, za co do tej pory musieli słono płacić i jeszcze takiej wiedzy nie dostali na YouTubie. I tym podsumujemy to. Na kanale Chart Hussars jest też zakładka, jak ktoś chce, informacje o kanale, filmy, jest darmowa szkoła, tego nie będę wspominał, są filmy o kanale Chart Hussars. Jak komuś zależy na wiedzy, to wszystko znajdzie na naszym kanale. Życzę udanego weekendu, bo jest bardzo duże słoneczko. Zaczynają się tutaj te świąteczne ryneczki, także dzisiaj wypad na taki ryneczek. Zobaczymy, co tam chrześcijanie w Szwajcarii świętują. Pod choinką może sobie coś pośpiewamy, zatańczymy i udanego weekendu i czekajcie na kolejne filmy na kanale Chart Hussars. I nie bądźcie debilami po prostu. Włączcie swoje myślenie samodzielne, a to wasze myślenie samodzielne pokieruje was we właściwą stronę i będziecie sami wiedzieć, co zrobić. Nie musicie patrzeć na ludzi, którzy mydlą wam oczy. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.